Witajcie na kanale MaiGra. Maciej z tej strony. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pozostałe produkty z serii Chilling Reign, czyli blister packi z promocyjnymi kartami Phanpy i Morpeko oraz trójpaki Eevee i Snorlax. A na samym końcu będziemy jeszcze otwierać jednego Elite Trainer Boxa, żeby już te wszystkie produkty były klapnięte. W Battle Styles tego nie robiłem, bo ten dodatek tak mi się aż bardzo nie podobał. Chilling Reign mi się podoba, ale o tym też sobie zaraz pogadamy. Na początek może otworzę te pojedyncze blister packi. Kody jak chcecie, to tam bierzcie. Standardowa jakaś tam moneta, tym razem jest to Genesect, nie jest taki zły. Kod na bok, Morpeko. Niektórzy zwracają uwagi na te całe y, kółka, gwiazdki, czy tam konstelacje całe. Jest to Cosmofoil, niektórzy mówią, że to jest Cosmofoil. Jak to byście widzieli? Tutaj byście to widzieli dobrze. Tutaj paczka, która była w środku z Zapdosikiem. Zobaczymy sobie od razu kod. Jak kod będzie biały, to zrobimy trik. Jak będzie, o, nie wiadomo jaki będzie, zielony, no to po prostu zajrzyj. O! Shadow Rider. Eee, co tu się wydarzyło? Poczekajcie, zielony kod był. Ha, ciekawe. Zielony kod, ale Shadow Ridera trafiliśmy. No to jest bardzo spoko. Eee, pierwszy one pack i oczywiście trafione. Pamiętacie, ja zawsze mówiłem, że mam szczęście z tymi one packami i wygląda, że faktycznie mam. Tutaj mamy Phanpy'ego. Zobaczymy, jak wyjdzie z trójpakami i jak z E T B. Phanpy bardzo fajny. Niech sobie tu leży koło reszty. Kod chyba widzieliście. Kolejna paczka z Zapdosem. Zobaczymy, co tym razem będzie w paczce. Oj, no uwielbiam, jak mi się tak paczki nie chcą otwierać, wiecie. A sama folia wciąż taka mega papierowa. Mm, dobra, co to był za kolor? Biały. Okej. To tu pojedziemy zgodnie z tradycją. Mamy kartę energii ognistą. Brawly, For Crystal. Ale może tak. Kirlia, Castform. Heracross jest kozacki naprawdę w tym arcie. Ralts, Qwilfish, Castform, Lapras, który jest tylko commonem. I Weavile, holograficzny Weavile. To sobie go odłożymy na bok, bo to nie jest aż tak super trafienie. Dobra, to to by były nasze one packi. Weźmy się za trójpaka z Eevee, a tymczasem mam takie, takie dziwne przemyślenia na temat tego dodatku, bo ten dodatek mi się bardzo podoba, ale wygląda na to, że jestem naprawdę w olbrzymiej mniejszości, która miała dość dobre dropy. Znaczy, podpytałem trochę osób tu i tam, co tam trafiali. Prosiłem też swoich klientów, którzy kupowali ode mnie booster box, żeby się pochwalili, co mieli. Tutaj jest Eevee. Ten Eevee chyba będzie ewoluował w Jolteona, nie? Będzie jakieś pioruny dookoła. Nie wiadomo, co on robi. Bardzo ładna karta. Tu jest kod na niego. No i ludzie mają dość, dość takie, takiego nieszczęśliwego trafa. Tak nie mogą coś, coś trafić dobrych kart i to jest zaskakujące. Biały kod znowu. No bo na filmikach mieliśmy fantastyczne, fantastyczne trafienia. Tego booster bo, yy, Elite Trainer Boxa, którego otworzyłem poza kamerami, też miał fantastyczne trafienia, więc no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może faktycznie nie są takie dobre. Może w Europie jednak są dobre. O, Weeding Gloves i tutaj mamy Rillabooma tylko. Rillaboom jest holograficzny, więc dużo białych kodów, ale na razie bezowocnie. Zobaczymy dalej. Alternative arty podobno się trafiają dopiero właśnie dwie sztuki są na... Znowu biały kod. Dwie sztuki na na case'a. Nawet nie na booster boxa, tylko na case'a. Mimo to już są booster boxy, raz na ruski rok oczywiście, ale booster boxy, które mają w sobie nawet trzy alternative arty. To pewnie jest jeden na sto booster boxów, ale takie istnieją. Beedrill jest reverse rare'em, a ostatnia karta to Blaziken V Max. U, bardzo ładnie. Blaziken V Max. Karty są chyba... Są trochę lepiej wycięte, wiecie? Są trochę lepiej wycięte. Okej, czyli prawie każdy produkt coś nam daje. No ciężko, żeby jednopak zawsze coś dawał, ale trójpaki widzę nagradzają póki co. I tu mamy pewnie zielony, pewnie to już sobie pojedziemy dalej. Ale widzieliście, mieliśmy zielony kod, w którym... O, Lucky Energy. W którym było trafienie. Przyznam szczerze, pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. Pierwszy raz. Dobra, teraz Snorlax. Chilling Reign też bardzo mocno spadło z ceną. Znaczy bardzo mocno. W Europie chyba nie było aż takiego hype'u na ten dodatek. Mimo iż tam ludzie, wiadomo, zamawiają preordery pięć miesięcy w przód. Yy, zostawiają kasę w sklepach. Trochę mnie to, kurczę, dziwi, bo wiecie, Ja tak nie lubię, żeby ktoś trzymał moje pieniądze zbyt długi czas. Stąd też moje podejście jest takie, a nie inne. A ten Snorlax jest fajny. Ten Snorlax był promo CoroCoro w gazecie CoroCoro w Japonii. Dużo ludzi się na niego rzuciło, bardzo szybko jego cena wzrosła do dwudziestu dolarów. Teraz nie mam pojęcia, jaki on jest. Czy, czy jest drogo, czy jest tanio. Nie mam zielonego pojęcia, ale byłem pewien, że go dostaniemy w jakiejś formie. Chociaż bardziej obstawiam, że to będzie po prostu zwykła rarka. A jednak dostaliśmy tego Snorlaxa jako promo. Może w tym Snorlaxie będzie jeszcze drugi Snorlax w tym trójpaku. A co my tu mamy? Zielony kot. To możemy odkryć. Tu mamy Farfetch'ta i Galadę. Wow. Dwie trainerki. Zobaczymy kolejną pakę. Czy ten, może ten trójpak nas zawiedzie i nie będzie nic ciekawego. No ale wracając do, do różnych tam pull rate'ów, trafień i tak dalej, to wygląda, że my naprawdę trafiliśmy taką średnią krajową. Diglett, Banette, kartę energii wody, jakieś dwie, dwa uncommony. Średnia podobno z kilkuset booster boxów wynosi jakieś siedem przecinek siedem trafień, czyli mając osiem trafień jesteśmy powyżej średniej. E, aczkolwiek można trafić naprawdę bardzo tak, bardzo rozrzucone są te trafienia ostatecznie. O, może tak to zrobimy. Nie wiem, czy Pokémon Company coś kombinuje. Trochę tak wygląda, by kombinowali przed dwudziestopięcioleciem. Nie wiadomo przecież, jakie pull rate'y będą na tym dwudziestopięcioleciu, a chyba warto by było, żeby jednak były sensowne, nie? Dobra, tu mamy Gastly i Urshifu tylko. Dużo holo dzisiaj. No to powiem wam, że jak na osiem paczek to tak mech. To tak sobie. Dlatego już się biorę i otwieram bus-, Elite Trainer Boxa. Cio, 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 cio. Ale mi szybko idzie ten odcinek, kurczę, parę minut. To jest Elite Trainer Box, ten z Shadow Riderem. Ja się nie, nie mogę się nauczyć ich nazw, tych dwóch ziomków, Shadow i Ice Rider. Wydaje mi się, że Shadow Rider to jest ten... Yy, znaczy, on jest grywalny, o tak, on jest grywalny, ale wydaje mi się, że ten Ice jest taki fajniejszy. Sobie popatrzmy zgodnie z tradycją, co tutaj jest na końcu. Bo to są oczywiście złote karty, złote energie, nasz szczęśliwy Snorlax, bardzo dużo full trainerów złotych, naprawdę bardzo dużo. V MAX Rainbow aż tyle nie ma. Chociaż nie, jest sześć, bo są jeszcze... Gdzie jest? Tutaj, jeszcze tu są dwa. Jest osiem Rainbowów. Masakra naprawdę, ile kart jest w tym dodatku. Naprawdę jest dwieście trzydzieści dwie karty. dwieście trzydzieści dwie karty.
Gdzie normalne karty się kończą na sto pięćdziesiąt dziewięć. Czyli czterdzieści jeden plus trzydzieści osiem. Masakra. Bardzo duży zestaw do zebrania. Ciekawe, jaki będzie Evolutionary Sky. Evolving Sky, sorry. Nie Evolutionary. Pudełko prezentuje się następująco. Teraz wyciągamy. O, patrzcie, wszystko wylazło. Dobra, flaczki. Kart. Po co jeszcze to dołączałem? To nie jest szkoda już papieru? Myślę, że po tylu latach, odkąd są Elite Trainer Boxy, to już po prostu jest szkoda papieru. Chyba że oni to wliczają sobie w koszta i o, kodzik i jakoś tak usprawiedliwiają cenę Elite Trainer Boxów. Bo jednak patrząc per paczka, no to Elite Trainer Boxy nie są optymalne. Nie opłaca się ich po prostu brać. Chyba że mówimy o zestawach Holiday, tak jak dwudziestopięciolecie. Ale to też jeszcze ten filmik muszę nagrać. Dobra, tu mamy osiem paczek. Średnio w takich paczkach jest, są dwa trafienia. Oczywiście V i lepiej mówię. Zaraz zobaczymy, co my trafimy. Jeśli chodzi o moje zamówienia, to Chilling Reign już został zrealizowany. Już nie mam możliwości, o, biały kot, zakupienia go w tej cenie, w której był przedpremierowo. Tam były booster boxy za pięćset złotych, ale jeżeli macie jeszcze ochotę, to już za jakiś czas niedługi ruszy możliwość za-, zamówienia, nie zakupu, tylko zamówienia, zarezerwowania Evolving Skies. A tu mamy Caitlyn i Volcanion V Full Art. Okej. Popatrzmy sobie na niego. Myślę, że jest to jeden z tańszych full artów. Ale full arcik. Full arcik fajnie. Czyli dobre trafienie dostaliśmy. Zobaczmy, co dalej. To pierwsza paczka, więc może, może nam się jeszcze poszczęści. Dobra, co tutaj? Znowu biały kot. Raz, dwa, trzy i cztery. To może już odłóżmy na bok. Teraz tak, kurczę. Muszę się nauczyć porządnie trzymać te karty. Ale ja chyba tak mówię od lat. Spiral Energy, Galarian Yamask, Castform ognisty, Castform zwykły, Castform wodny, Castform psychiczny, Spheal i Inteleon holograficzny. Bardzo dużo holosów, bardzo dużo holosów. Właśnie holosy zajmują miejsca naszych wspaniałych kart. I po co? Po co się holosy wpychacie? Po co? Ja chcę moje fałki i lepsze. Gdzie są moje alternatywy? Dobra. Ok, tu mamy już zielony kod. Więc zajrzyjmy sobie. Znowu Weezing. <laughs> Nawet nam się te trafiają powtórki. Yy, no. Rewersiki. A dalej otwieramy. Biały kot.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem Alternative Artów, to mi się wydaje, że jeśli chodzi o Chilling Reign, to teraz jest dobry moment. Widziałem tą analizę w internecie różnych dodatków. Ostatnio, o, tu chyba coś jest. Różnych dodatków. Tornadus z Pokémon pod względem właśnie Alternative Artów. No, póki co ich dużo nie mamy, no bo wyszły tylko dwa sety, te najnowsze. Ale ku zdziwieniu, pomimo że Battle Styles już się sprzedaje naprawdę mega tanio, bo widziałem, o, biały kot kolejny, bo widziałem już takie ceny nawet w Polsce chyba czterysta siedemdziesiąt złotych za booster boxa, co jest naprawdę niską ceną, dramatycznie niską ceną, no to yy, same karty nie tanieją. Tyrek jak był drogi, tak jest drogi. Empoleon zawsze coś tam jest wart. Cresselia. Cresselia jest całkiem znośną kartą holograficzną, z tego co pamiętam. Ale no, znowu tyle kodów białych, a to tylko holo. Pewnie już dalej nic nie będzie, chociaż no można wierzyć. Volcanion i Volcarona, sorry. Volcarona Agron. Jakieś tam trenerki. Ale no te Alternative Arty, jeżeli ktoś chce sobie kupić, zbierać kolekcje i tak dalej, to teraz moim zdaniem jest najlepszy, o, za szybko, najlepszy moment. Zebstrika i Aron, Reversik i ostatnia paka. Coś tam dał ten Elite Trainer Box, nie można powiedzieć, że był zły. Jedna fałka, dwie holo karty, jeden full art. Ale żebyśmy tak powiedzieli, że trafiliśmy coś super, hiper fantastycznego, no to nie tym razem. Trafienia wyglądają następująco. Raczej taka mocna średnia krajowa, bo jednak w tych, w tych trójpakach trochę mało było. Bo jakby nie patrzeć, w trójpakach mieliśmy i w tych dwóch pakach te dwie karty. W Elite Trainer Boxie, o, o, teraz lepiej. W Elite Trainer Boxie trafiliśmy to, w trójpakach i jednopakach trafiliśmy to. No, pod względem cenowym pewnie te dwie karty lepsze, ale pod względem rzadkościowym to pewnie Volcanion Full Art jest lepszy niż cała reszta. Fałki są zwykłe, V-Maxik jest całkiem spoko, ale wydaje mi się, że V-Maxy są mniej rzadsze. No wciąż, wciąż nie mam statystyk na ten temat. Uff, ale jest ciepło. Naprawdę nie wiecie, jak tu jest gorąco w tym biurze teraz. Dobra. Myślę, że to tyle. Wystarczająco długi to był filmik. Pokazałem wszystkie przedmioty, jakie były z Chilling Reign, te warte otworzenia. Czyli chyba wszystkie? Yy, więc pewnie będziemy czekać na Evolution Skies. A, jeszcze, jeszcze Marnie będzie po drodze. O właśnie, jeszcze Marnie będzie po drodze. Dobra, to by było na tyle. Jeśli chcecie zbierać Alternative Arty, to podpowiadam, że właśnie teraz mamy całkiem dobry moment na zakupienie takich kart. Trzymajcie się, cześć.